Witajcie. W dzisiejszym filmie zapoznamy się z tym, co kierownik projektów powinien robić na bieżąco w projekcie, tak, żeby projekt był zawsze aktualny i żeby organizacja wiedziała, że ja pracuję na tym projekcie. Czyli pracując na projekcie, powinienem weryfikować działania. Czy ono już się powinno rozpocząć? 6 maja powinno się już rozpocząć. Więc w tym momencie wybieram trzy kropki i przycisk rozpocznij. System pyta, czy na pewno wtedy, i system już pozwala mi również zaraportować postęp wykonania tego działania, ponieważ istnieje szansa, że organizacja wymaga od Was aktualizacji danych raz na tydzień. No i faktycznie wchodzicie raz na tydzień i mieliście krótkie działania. Jedno 3 dni trwało, drugie 5 dni trwało, trzecie 7 dni trwało. No i w tym momencie tak, pierwsze to już jest zakończone, więc klikam OK, rozpoczynam, kończę. Potem drugie. Rozpoczynam, raportuję jakiś postęp i klikam OK. I w tym momencie już mam zaraportowany postęp tego konkretnego działania. No i jeszcze kolejne mogę rozpocząć na przykład. Jak raportować jeszcze postęp w momencie, kiedy działanie jest rozpoczęte? Zobaczcie, jak najadę na działanie, to mam tu taki suwaczek i mogę też w razie czego zaraportować postęp. Jak uruchomić jeszcze w inny sposób na przykład działanie w harmonogramie? Mogę wejść w dane działanie i tu mam przycisk rozpocznij. Ta sama zasada, tylko dwie drogi. Klikając w działanie, bo może jeszcze coś tutaj robicie i już chcecie rozpocząć, albo szybciej przez trzy kropki. I OK. Dodaliśmy. No i teraz czasami się zdarza tak, że chcę zaraportować postęp, kliknę zakończ, kliknę OK. Ojej, zakończyłem, przecież nie powinienem, bo 6 września powinno się zakończyć. Co powinienem zrobić? No, w tym momencie jeszcze macie możliwość, jak macie niezamknięty okres, zmienić datę startu, zmienić datę zakończenia, ale nas interesuje anulowanie zakończenia. I zobaczcie, anulowało się zakończenie, ale został oczywiście postęp 100%, więc w razie czego musicie to sobie zmienić, albo tutaj, albo tutaj, albo wpisując po prostu w pole. Lub jeżeli w ogóle powiecie, ojej, przecież to ma się rozpocząć dopiero 24 lipca, niepotrzebnie to rozpocząłem, to oczywiście tu znowu z tych trzech paseczków możecie skorzystać, anuluj rozpoczęcie i działanie znowu jest gotowe do tego, żeby je za chwilę uruchomić.
A w jaki sposób osiągnąć kamień milowy? Znowu takie same dwie drogi. Trzy kropki, osiągnij. System pyta, czy na pewno wtedy, bo może chcecie kiedy indziej, ale pamiętajcie, że jeżeli zakończycie działanie w innym terminie niż system Wam podpowiada, bo podpowiada Wam zawsze plan bazowy i osiągniecie kamień milowy w innym terminie niż plan bazowy, to już od razu będziecie mieli odchylenie od planu bazowego. My chcemy zakończyć w terminie. No i znowu druga droga. Klikam w nazwę kamienia milowego i tu jest po prostu osiągnij. Teraz jak wygląda dalsza praca kierownika projektów? No, trzeba weryfikować, czy dane działanie nie potrwa dłużej, czy się nie wydłuża, czy może coś krócej potrwa, czy może muszę zmienić jakiś typ relacji, żeby mi się wszystko ładnie równolegliło. No i w tym momencie zobaczcie, mogę tutaj wybrać inną datę zakończenia tego działania. Albo z kalendarza, bo wiem, że to działanie potrwa dłużej, o 2 tygodnie, albo mogę wpisać oczywiście informację dotyczącą tego, że to nie 40 dni będzie, tylko 45 i Enter. Tylko zobaczcie, co tu się wydarzyło. Mam działanie powiązane z typem relacji zakończenie, zakończenie. Więc system nie przesunął mi tego działania w prawo, tylko powiedział: halo, ty nie skończysz później, ty rozpoczniesz wcześniej, bo wy macie się razem skończyć. Więc też pamiętajcie, jakie typy relacji tu macie w harmonogramie uwzględnione i zwracajcie na to uwagę. Bo jeżeli chcę opóźnić dane działanie, to oczywiście mogę wpisać cyferkę i mi się wszystko przesunie. Jeśli mam taki typ relacji, to to zakończy się, rozpocznie się wcześniej. A jeżeli miałbym odwrotną sytuację, rozpocznijmy się razem, no to znowu ta data zakończenia będzie mi się tam wydłużała. Dodatkowo jeszcze możemy tutaj właśnie, tak jak mówię, zmieniać te typy relacji, czyli możemy w razie czego wejść w dane działanie, tak jak tutaj. Wejdźmy sobie w nazwę tego konkretnego działania i powiedzmy, dobra, mogę to zrównoleglić, żeby przyspieszyć trochę pracę w projekcie, mogę to zrównoleglić i te 5 dni po rozpoczęciu tego mojego pierwszego działania może się to rozpocząć. Wiadomo, staramy się troszkę na harmonogramie pracować, jak oczywiście jest taka możliwość, żeby zrównoleglić pracę. No i mogę oczywiście w trakcie realizacji projektu zmienić na rozpocznijmy się razem, ale jednak 5 dni po rozpoczęciu się rozpocznijmy, więc wpisuję tutaj 5 dni. No i w tym momencie widzicie, zrobił mi się taki ząbek, to działanie mogę rozpocząć, potem za 5 dni pewnie to rozpocznę. No i zobaczcie, udało mi się troszkę przyspieszyć w projekcie. No, na pewno tak pięknie na koniec nie będzie, ale udało mi się troszkę zaoszczędzić czasu na kolejną realizację kolejnych działań i kolejnych ewentualnych opóźnień.
Co jeszcze? Możemy sobie ułatwić pracę, żeby pamiętać, co jest do zrobienia w ramach konkretnych działań lub całego projektu. Mamy możliwość utworzenia checklist do konkretnych działań i kamieni milowych. Czyli zobaczcie, jak najadę na działanie, to już mi się pojawiają tu takie szare paseczki z takimi fistaszkami. Klikam na to i mogę dodawać elementy dotyczące mojej checklisty. Co mam zrobić w ramach przeprowadzenia integracji oprogramowania? Weryfikacja systemów, na które wpływam. No już nie będę się rozpisywał i klikam tu dodaj. Mogę teraz dodać szczegółowy opis jakich systemów i dać sobie termin, do którego powinienem tak naprawdę to zrobić, na przykład do 8 maja. Przypisany, kto powinien mi to zweryfikować, ale tu ważne, pamiętajcie, nie jest to konto w Hadronie. Tu możecie wpisać tak naprawdę wszystko. Biznes, IT, Grzegorz, cokolwiek, ale to nie będzie osoba, to jest informacja dla mnie, z kim powinienem się skontaktować i zweryfikować, czy to zostało zrobione lub ktoś powinien dać mi informację. Albo obszar biznesowy, albo już konkretna osoba. A i możemy jeszcze jeden sobie dodać. Co by tu dodać? Przeprowadzenie integracji oprogramowania. Analiza kompetencji, kto może mi tak naprawdę to zrobić. No i mamy checklistę. No i w momencie, kiedy już będę realizował tę pracę, to mogę sobie odklikiwać i będzie to przechodziło do wykonanego. Tu zrobiłem do konkretnego działania checklistę. O, zaznaczyłem jedno, a robiłem w drugim. No już trudno. I teraz, co zrobić, jeżeli chciałbym, żeby tak naprawdę stworzyć checklistę na poziomie całego projektu, bo tu konkretnego działania. Jeżeli skończę tą checklistę, to system mi powie zrobiona. No i teraz w ramach działania wiedziałem, co trzeba zrobić. A teraz w ramach projektu jeszcze możemy utworzyć taką checklistę. I teraz takie checklistę mogę sobie utworzyć od zera. To samo się tyczy działania. Mogę również w przypadku projektu skorzystać z gotowych szablonów.
I teraz ten gotowy szablon możemy wybrać, na przykład projekty IT. Został on predefiniowany przez osobę, która ma prawo do tworzenia słowników. Nie każdy może sobie stworzyć taką checklistę. Możemy zasugerować PMO. O, słuchajcie, bo w ramach naszych projektów, naszego obszaru, tak naprawdę możemy tutaj z tego skorzystać. No i wybieramy. No i zobaczcie, już mam predefiniowaną checklistę, wiem, co powinienem zrobić w ramach mojego konkretnego typu projektu. No i mam oczywiście tutaj już to też wszystko opisane. Więc system ułatwia mi znowu w tym wypadku pracę. Lub mogę powiedzieć, no dobra, w moim projekcie jest to niepotrzebne. To akurat ten element mogę sobie usunąć w ramach checklisty całego projektu. Jeszcze jest jedna rzecz w ramach pracy z projektem, która może Wam pomóc. Są to notatki. Czyli jeżeli potrzebuję stworzyć notatkę prywatną, aby o czymś nie zapomnieć, pamiętaj o czymś, mogę wybrać sobie kolorek, czy dla mnie to jest ważne, może mniej ważne, to już kolorki będą znaczyły coś dla Was. Stworzyłem notatkę prywatną. Nikt tej notatki prócz mnie nie widzi, jak wejdzie do projektu. Chyba że taką notatkę komuś po prostu udostępnię. Więc mogę wybrać osobę, której taką notatkę udostępniam, bo może wspólnie pracujemy na projekcie, on jest koordynatorem naszego projektu. No i w tym momencie mogę w razie czego to tutaj przypisać.